Siemano, witam w odcinku, gdzie pewnie stracę konto. A o co chodzi, już wam tłumaczę. Dzisiaj do mojego nicku dodam hasło, które posiadam do konta Fortnite i zobaczymy, czy ludzie włamią mi się na konto. Ale jeszcze przed oglądaniem pamiętaj, żeby stawić łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po 150 tysięcy. A więc zostaw suba. Zostawiłeś? Jeszcze na ekranie pojawiła się osoba, która wygrała 500 fałdolców z tamtego odcinka, także zgłoś się tutaj w komentarzu. A w tym odcinku z okazji, że zostało mi tylko 270 fałdolców, ponieważ 500 pójdzie dla tamtej osoby, to robię konkurs na jakąś emotkę za 200 fałdolców. Ale żeby wziąć udział, trzeba wpisać kod Kubalo w sklepie, ponieważ to jest największe wymaganie. A 2000 lajków pod tym odcinkiem do 24 to równa się kolejny odcinek za 2 dni. A ja loguję się na moje multikonto i zobaczymy, czy ktoś się nam włamie na konto. A więc widzowie, jak widzicie, mam ustawiony nick jako password bump 123 i to jest hasło, które ustawiłem na tym moim drugim zapasowym koncie. Wraz ze mną jest tutaj Mokry i Kubonik, którzy będą mi towarzyszyć, gdy stracę konto.
Czyli jest mokry i siedmiolatek z poprzedniego odcinka. Taki diss na początek na Kuboniksa, on już obrażony będzie do końca odcinka.
Jak zobaczę, że ktoś mi się loguje na konto, to dam jeszcze w bonusie maila mu. Ogólnie widzowie, wyłączyłem też dwuetapową weryfikację po to, żeby osoba, która na przykład mnie zabija lub ja ją zabiję, mogła się zalogować na moje konto.
Ja mam ZW, bo muszę się zalogować na konto.
Już wam zapłaciłem przed odcinkiem, żebyście ten... Halo, Kubonix, odcinek, halo.
<laughs> Kant.
Ej, ten już mi konto kradnie. Ej, dobra, myślałem, że jakiś, nie wiem, jakiś, kurczę, gracz ukradnie konto, tutaj Kubonix mi kradnie konto.
Widzisz?
O nie, podpisałem z nim jakiś pakt pewnie teraz.
Podpisałeś ze mną umowę.
Podpisał z tobą pakt na okradnięcie konta.
Ej, nie, Kubonix to nie miało tak wyglądać jak coś, okej?
Gościa mam, niszczę go. A jeden loła ma.
Mokry, coś ty narobił.
Tyle ci wystarczy.
Mam go! Z pistoletu go bije, leży, dobra.
O nie.
Bonix, jak mogłeś przegrać, ale ty słaby jest.
Oj, Kubonix, no co poradzić.
Jezu, mokry, to ja.
Password bump 123. Ja ten, pomysłowy wymyślam hasło ogólnie. Już widzę te 1000 widzów, którzy teraz próbują się zalogować na moje konto.
Nawet. Znów.
Ej, Bambik, Bambik, chodź tu.
No.
Pam E.
No nie, bo on znów z nim podpiszesz. Co, ale ty głupi jesteś.
O nie! Dobra, Mokry, już za późno, no nie, proszę, nie.
Ja mam obiad. <laughs>
Trudno, nie masz obiadu, Fortnite ważniejszy, powiedz mamie. Mama, gram w Fortnite'a, nie przeszkadzaj.
Dobra, to jest o jedną osobę mniej.
Kubonix poszedł Lulu.
17:30, on śpi.
Ej, co to jest nowa pompa jakaś?
Niech zawoła go.
O, to jest koks.
A to ta. Ja mam napisane, że strzelam za 500 i co?
Pewnie wy widzowie o tej pompie nie wiecie już od paru dni, ale ja trochę opóźniony jestem w tego Fortnite'a, więc wiecie. Mokry, wsiadaj do taksi!
No, zawieź mnie na typ pomocy.
Okej, stacja typy.
Chciałeś uciec, widziałem to.
Lecimy do Kuboniksa, widzowie.
No on niby tak poszedł na obiad, a on ci kradnie konto teraz.
O, właśnie mi się też tak wydaje. O, mamy typów?
Czemu ich tu jest? To dostałem twojej pompy za 200 chyba.
Dobra, leży! Mokry!
Ja dostałem, kurczę, bombę.
O nie! Co jest grane przez okno? Leży kolejny!
Jo, ale ty chyba dobry jest. Oni cię teraz oglądają, miejmy nadzieję, że okradną cię.
Krem.
Ja jestem najlepszy w korek, nie wiem czy wiesz.
O właśnie, widzowie, nie wiem czy wiecie, ale Mokry dołączył do teamu Korek, jako sekcja youtuberów. Ciekawe widzowie generalnie, czy w tym momencie jakieś osoby się zalogują na konto, czy może na przykład teraz zagrałem sobie grę, ale jakieś osoby, nie wiem, zalogują się Nie wiem, później, bo nie wiem, może teraz próbują coś zrobić.
Dobra. No,
Bo pewnie patrzcie, cały czas jedna osoba mnie obserwuje. Fortnite'owcy są nieprzewidywalni, to hakerzy mogą być jacyś. Mokry by mnie sam zhakował, ale no niestety umowa.
Podpisałem umowę wtorek.
<laughs>
Zakaz hakowania konta Bambika.
Tak, oj, oj. Mokry ty pijańcu, najgorszy! Tak, dobra, nie, elo, elo, elo.
Nie chciałem nic zrobić.
Dobra, mokrego mamy z głowy, jedziemy sobie dalej. Idę zabijać typów, idę podbijać świat Fortnite.
Paliwo jest?
No!
Co? Ja się tak muszę Fortnite interesować, bo newsy robię, a ja nie wiem, że paliwo jest.
Widzicie, tylko pod odcinki gra Fortnite'a.
Nie, znaczy ja jeździłem łódką w tym sezonie, nie raz, ale mam mało paliwa, ale moje Lambo.
<laughs> O, mam typa, mokry! Pomocy! Wjeżdżam jak Bambo i robię sobie coś tam Lambo. I zjeżdżam tu sambo. Je, wow. O, idealnie, pa, perfect timing, zabiłem typa akurat.
Wow.
Się leczę.
Dobra, ma loła, ma takiego loła, że normalnie on chyba płacze już. No co? Nie!
Mokry!
Normalnie on chyba płacze już. On ma 10 HP!
Ty bocie najgorszy.
On ma 10 HP!
Nie.
Nie! <laughs> Ciągle umieram.
Nie! Jest, zabiłem kolejnego, jestem potężny, jestem najlepszy w tą grę.
Jeszcze jeden ma...
Kolejnego zabiłem, mokry, jak ja 5 fragów miałem normalnie.
Ej, my dalej Kubonix jest tutaj, zobacz. Jak on zgłosił gotowość, skoro podobno jest na obiedzie, co?
Co? Ej, mi hakuje konto, jak nic.
Jak on zgłosił gotowość, skoro on jest na obiedzie? No, pray farm.
A ja tam miejscówkę... Ja tu mam miejsce...
No jak to Kubonix? Jak Kubonix zaznaczył to? Nie!
Dobra, dobra.
<laughs> Dzień dobry.
Ta ja się obiad, dobra.
+1.
Trollu, pewnie już konto zhakowałeś.
No nie, no jadłem obiad. Makaron.
Odznaczył teraz! Jak ty to zrobiłeś? Skumerze głupi!
O, mam tego, mam tą skrzynkę legendarną i mam tego, Skara.
Nie, zabiłem go, zabiłem go, łatwo.
Ja mam Skara fioletowego. Łatwo, łatwo.
Co?
No kurczę, nie!
Moi ryjce.
Z klapa mnie zabił ktoś!
No mokry znów nie żyje, nie, mokry.
Leży, mokry.
N24 mnie zabił.
Mokry się flexuje epickimi ustawieniami, a nawet grać się potrafi, nie. Jest, zabiłem typa kolejnego, dobra, jestem potężny, jestem najlepszy w tą grę komputerową. Idę do was, przyjaciele.
No ten typ to jakiś nubek.
O nie, mam typa kolejnego, najgorzej, proszę, nie.
Leży.
I pyk. Dam radę, dam radę, dam radę.
Zrobiłeś wielki skok w jedną wieczną i
Pyk, dobra,
Nice.
przeżyliśmy.
udało nam się. Jesteśmy wielcy. Ej, mam kolejnego typa tutaj, chodźcie, dwóch typów nawet. O nie, zabiją mnie,
Obok mnie, ale nikogo nie ma.
Ale słaby Bambik.
Kubonix. Grzybie najgorszy, chodź tu szybko. Kubonix.
Bez kawa.
Nie, mokry, nie, mokry ma bana, naprawdę.
Zabiłem kogoś! Nie! Zabiłem jednego, drugi też mnie zabił. To
Zmień
Ban dla
Bambik.
te epickie ustawienia.
mokrego. Ej, zabiję ich, czy nie?
Nie.
Nie.
Dobra, dobra, dobra i pyk! Patrz, jaki strzał potężny. Najlepszy jestem.
To będzie 20 mokry.
Dobra. Nie! Cheater! Jakiś... Chyba hakują mi konto. O nie, tylko nie to, proszę. Dobra, lecimy tutaj w takim razie na słone wieże. I ja już czuję, że mnie hakują, naprawdę. Ty mnie zhakowałeś, Kubonix.
Nieprawda.
Nie jestem jak Kubonix.
Tak, tak. Każdy dobrze wie, Kubonixie, o tym, każdy. Dobra, mam pompę i PMA, to koks. Teraz to mogę miażdżyć, widzowie, tak o. Idziemy na typów. O, mokry się tam bije z Kubonixem. Dobra, idę wam pomóc. Ej, co jest? Ej, ruszyć się nie mogę. Halo? Ej, co jest grane? Ej, mam 40 pingu. Ej, To mnie zlagowało czy jak? Ej, ruszać się nie mogę, widzowie. Ej, oni serio zabrali mi konto, co jest grane? Wylogowanie, powiodło się. Ej, oni serio włamali mi się na konto. I w tym momencie jestem w trakcie montowania tego odcinka i zapomniałem wam powiedzieć pewnej ważnej rzeczy. A mianowicie zapomniałem dodać o tym, że będę co odcinek dodawał jedną osobę do moich znajomych. Oczywiście na głównym koncie. I już wam mówię, jak to będzie wyglądało. Co każdy odcinek będę wybierał jedną osobę, którą będę dodawał do znajomych. A jedyne co trzeba robić, to po prostu pod odcinkami pisać swój nick w Fortnite. A ja zawsze na początku nowych odcinków będę dodawał jedną osobę. Ale oczywiście wymagania to sub i kopeczka w górę pod odcinkami oraz najważniejsza rzecz, czyli wspieranie mnie z kodem Kubalo, ponieważ do znajomych dodaję tylko osoby, które mnie wspierają właśnie z tym kodem, czyli inaczej wspierających. Dobra, ja już kończę tą informację, którą chciałem wam przekazać i kontynuujemy odcineczek. Jakby co się na końcu stało? Od razu potem zmieniłem szybko hasło oraz włączyłem dwuetapowe logowanie, ale tego się nie spodziewałem, co się kurczę na koniec stało odcinka. Dosłownie mnie wywaliło z Fortnite'a i miałem problemy z zalogowaniem się. Oj, chyba więc już tego nie będę robił. A jeżeli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. I pamiętajcie, że jak wbijecie 2000 łapek do 24, to odcinek będzie za 2 dni. No i siemanko! Ale stop, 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 jeszcze nie ma końca odcinka, ponieważ pewien Kamil Fortnite, którego już dobrze znacie, napisał mi na Discordzie, że chce wam opowiedzieć pewną historię. A więc ja, korzystając z tego, że nagrywam odcinek, dam mu opowiedzieć historię na końcu mojego odcinka.
To było 2 lata temu. To był normalny dzień, piękne lato, słońce biło. Znaczy już zaszło, ale to nie jest ważne. Byłem z kolegami na Pokemonach, łapaliśmy Pokemony i robiło się już późno. Ja, jako mały Kamil Fortnite, stwierdziłem, że już muszę iść do domu. A oni zobaczyli, że nagle pojawił się rajd na jakąś legendę. I namówili mnie, żebym poszedł, chociaż się bardzo wypominałem, że tam nie pójdę. No i poszliśmy. To było trochę dalej, tak z 3 kilometry, coś takiego. Poszliśmy, szliśmy, no wróciliśmy już z tego rajda, mieliśmy legendę, no i to tak wyszło. I wracamy, już jesteśmy blisko miejsca, znaczy byłem w sumie bardzo blisko pewnego sklepu, ale to nie jest ważne w tej historii. Okej, to była taka droga i idziemy i nagle Baba Jaga wyskakuje i my uciekamy. I tak uciekliśmy i jej zwialiśmy.
A więc do widzenia, widzowie, to było wszystko. Pa Kamil Fortnite i wszystkim siema.
Ella!